Minister Antoni Macierewicz oskarża Rosję o terroryzm państwowy, łącząc katastrofę smoleńską z innymi działaniami Moskwy, takimi jak atak na Gruzję i Ukrainę. W wykładzie przedstawia ciąg zdarzeń, które mają dowodzić rosyjskiej ekspansji i zagrożenia dla Europy, przestrzegając przed strategicznymi dążeniami Moskwy. Minister postanowił powiązać katastrofę smoleńską z szeregiem działań, które w swoim wystąpieniu nazwał państwowym terroryzmem realizowanym przez Rosję. W swojej wypowiedzi wyjaśnił, że Polska przynależy do NATO, co ma zapewnić krajowi czas konieczny do gruntownego wzmocnienia sił zbrojnych. Minister Antoni Macierewicz zaznaczył, że incydent w Smoleńsku miał na celu eliminację polskiego przywództwa, które nieustannie pracowało na rzecz uzyskania pełnej suwerenności przez nasz naród. Chociaż Macierewicz unikał jednoznacznego użycia słowa zamach, nie pozostawił cienia wątpliwości, że właśnie taka interpretacja była sednem jego wypowiedzi. Dalej stwierdził, iż Polska stała się pierwszą ofiarą terroryzmu już w latach trzydziestych ubiegłego wieku, wskazując na różnego rodzaju agresywne działania z tamtego okresu, które miały na celu destabilizację kraju. Po wydarzeniach w Smoleńsku, według ministra, Polska znalazła się również w gronie pierwszych dużych ofiar terroryzmu we współczesnym świecie, w ramach trwającego przed naszymi oczami konfliktu międzynarodowego. Antoni Macierewicz wypowiedział te słowa podczas swojego sobotniego wykładu w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, związanej z działalnością ojca Tadeusza Rydzyka. Główne przesłanie wystąpienia ministra skupiało się na koncepcji państwowego terroryzmu, który według niego stanowi narzędzie polityki zagranicznej Rosji. Ta forma ekstremizmu ma swoje źródło w rewolucyjnej doktrynie komunistycznej, której fundamenty sięgają czasów Związku Radzieckiego. Minister Macierewicz nawiązał do wypowiedzi rosyjskiego przywódcy Władimira Putina o dążeniu do rozbicia ładu europejskiego. W swojej analizie wskazywał na serię wydarzeń, zdaniem których Rosja ponosi odpowiedzialność. Zaczął od otrucia Aleksandra Litwinienki, które według brytyjskiego sądu było wykonane na polecenie Putina. Następnie wspomniał o zbrojnym ataku na Gruzję, który poprzedzały działania wewnętrznej dywersji. W kontekście katastrofy smoleńskiej zaznaczył, że to także miało być częścią strategii destabilizacyjnej. Na liście znalazł się również atak na Ukrainę prowadzący do okupacji jej najbardziej rozwiniętych regionów przemysłowych oraz zestrzelenie samolotu pasażerskiego z malezyjskimi obywatelami na pokładzie. Te wydarzenia mają być według Macierewicza dowodem na istnienie przemyślanej i systematycznej strategii Rosji skierowanej przeciwko stabilności międzynarodowej. W najnowszych doniesieniach minister, wydawałoby się, popełnił niezamierzony błąd, niepoprawnie określając narodowość samolotu, który w rzeczywistości pochodził z Malezji. Tragiczne zdarzenie to najbardziej dotknęło obywateli Holandii, którzy stanowili znaczącą część ofiar tego przerażającego incydentu. Kolejnym istotnym punktem na mapie rozwoju terroryzmu wspieranego przez państwa, według Macierewicza, jest tak zwana inwazja syryjska.
Twierdzi on, że w ramach tej strategii wykorzystano zjawisko, które wcześniej nie było znane na taką skalę w cywilizacji. Fala migracyjna ogromnych rozmiarów, mająca potencjał zdestabilizować kontynent europejski i wprowadzić chaos społeczny oraz polityczny. W kontekście kwestii związanych z polityką międzynarodową i bezpieczeństwem, Macierewicz bez wahania stwierdza, że kluczowym militarnym celem Rosji jest ponowne zyskanie dominacji nad regionami opisanymi w ich strategii jako bliska zagranica. Obszary te obejmują przestrzeń od Bałtyku aż po Adriatyk, od Bałtyku po Morze Czarne oraz między Odrą a Kaukazem. Warto zaznaczyć, że ten pogląd nie ogranicza się jedynie do polskiego ministra. Jest to również teoria szeroko akceptowana przez różnych zachodnich ekspertów zajmujących się analizą polityki międzynarodowej. Wszyscy oni przyznają, że jednym z priorytetów dla prezydenta Rosji Władimira Putina jest rekonstrukcja tej strefy wpływów. Odpowiedzią Polski na rosnące ambicje Rosji było stanowisko prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który przypomniał światu we wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku o odpowiedzialności Moskwy za historyczne zbrodnie, jak na przykład masakra w Katyniu. Jak wskazuje Macierewicz, odpowiedź ze strony Rosji była drastyczna i przyszła już pół roku później. Polska społeczność polityczna i elity doświadczyły nieoczekiwanej reakcji, która była szokująca w swym wymiarze. Tragedii, jakiej świat współczesny nie spodziewał się zobaczyć. Straty poniesione przez polską elitę miały być potwierdzeniem tego, że rosyjska ekspansja jest nierozerwalnie związana z długo planowaną i konsekwentnie realizowaną polityką terroryzmu wspieranego na szczeblu państwowym. To drastyczne założenie pokazuje, jakie zagrożenia mogą wiązać się z takimi militarnymi i politycznymi aspiracjami. Jan Olszewski był prekursorem pewnych ważnych zmian politycznych w Polsce. Zdaniem jednego z ministrów podobne wydarzenia miały miejsce już wcześniej, jednak to właśnie sytuacja z rządem Olszewskiego stała się szczególnym przykładem oporu wobec rosyjsko-polskich inicjatyw gospodarczych. Chodziło o spółki, które miały się osiedlać na terenach dawniej zajmowanych przez bazy sowieckie. Według Macierewicza istnienie tych przedsiębiorstw mogłoby skutecznie oddzielić Polskę od wpływów zachodnich, jednocześnie wzmacniając pozycję Moskwy na naszym terenie. Polityka naszego kraju miała być, jak twierdzi Macierewicz, w tamtych czasach wciąż zależna najpierw od Związku Sowieckiego, a następnie od Rosji. Dopiero z rządem Olszewskiego pojawiła się realna próba zmiany tego stanu rzeczy, jednak zakończyła się niepowodzeniem. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, gdy Jan Olszewski był na czele rządu, postawiono na szali kwestię przystąpienia Polski do NATO i całkowitego uniezależnienia się od dawnych zależności związanych z Związkiem Sowieckim.
Dla Macierewicza to właśnie było powodem obalenia rządu, który postawił na zmianę kursu polityki zagranicznej. Podobne poglądy przedstawiono również reprezentantom państw NATO, gdy dyplomaci, w tym ambasadorowie i attaché obrony, zostali zaproszeni na uroczystość z okazji kolejnej rocznicy członkostwa Polski w tym sojuszu obronnym. Osobą, która podjęła się zadania przekazywania nowej interpretacji historycznych wydarzeń w Polsce, był Sławomir Cenckiewicz. Z niezwykłą dokładnością i skrupulatnością przedstawił argumenty dowodzące, że Lech Wałęsa miał pomysły nieprzychylne wobec NATO. Z jego wypowiedzi wynikało, że to rola Lecha Kaczyńskiego w kancelarii prezydenta była kluczowa dla umożliwienia Polsce wyrwania się spod kurateli Rosji. Słuchający dyplomaci byli zdumieni takim obrotem narracji, a niektórzy opuścili salę przed zakończeniem przemów. Nawet Antoni Macierewicz wydawał się dostrzegać, że interpretacja Cenckiewicza była przesadna. W swojej przemowie podziękował wszystkim, którzy mieli udział w procesie włączenia Polski do NATO, w tym szczególnie Jerzemu Koźmińskiemu, ówczesnemu polskiemu ambasadorowi w Stanach Zjednoczonych, który znajdował się na sali. Dlaczego Polska potrzebuje NATO? W wypowiedziach ministra obrony Antoniego Macierewicza ponownie dało się zauważyć niepokojącą sugestię, jakoby obecność Polski w strukturach NATO miała charakter tymczasowy. Wyrażał on swoje przekonanie, że Polska znajduje się w NATO przede wszystkim po to, aby uzyskać czas niezbędny na odbudowę własnych sił zbrojnych. Wskazywał, że to właśnie polska armia powinna stać się w przyszłości najważniejszym filarem bezpieczeństwa narodowego kraju. Jednakże minister nie sprecyzował konkretnie, ile czasu będzie wymagane, aby ten cel mógł zostać osiągnięty. Wcześniej, podczas konferencji podsumowującej pierwsze sto dni działania nowego rządu, Macierewicz stosował podobną retorykę. Mówił bowiem, że Polska potrzebuje NATO jedynie do momentu, aż nie będzie w stanie sama zapewnić sobie ochrony. Jakie konsekwencje miałoby to ze sobą nieść? Minister nigdy nie złożył wyczerpujących wyjaśnień w tej kwestii. Inne jego wypowiedzi, jak te na temat członkostwa w sojuszu dzielonego na kategorię pierwszą i drugą, konieczności osiągnięcia faktycznej równości Polski w NATO, czy wreszcie krytyka skierowana wobec Stanów Zjednoczonych, które jako kraj z długą tradycją demokratyczną próbują instruować Polskę w tej materii, pomagają zarysować obraz jego ocen dotyczących wartości sojuszu i jego podstawowych zasobów wojskowych. Macierewicz nie szczędził również słów krytyki pod adresem Rosji, choć jego oskarżenia nie były w tym przypadku niczym nowym. Powtórzył je tuż przed ważnym szczytem NATO, w momencie gdy nawet polski minister spraw zagranicznych nie sprzeciwiał się dyskusjom nad odnowieniem dialogu między Sojuszem a Moskwą. Tego rodzaju wypowiedzi nie spotkają się zapewne z dużym poparciem.
Mimo że w tej chwili trudno byłoby oskarżyć ministra o próbę wyizolowania kraju na polu obrony, jego słowa sugerują dążenie do osiągnięcia daleko idącej autonomii militarnej Polski. Realizacja takiej wizji w przewidywalnej przyszłości wydaje się niemożliwa. Próba osiągnięcia pełnej samowystarczalności w zakresie bezpieczeństwa byłaby zbyt ryzykownym przedsięwzięciem dla Polski, przewyższającym jej możliwości ekonomiczne i strategiczne.
Zasubskrybuj po więcej wiadomości ze świata polityki.